Z tym zapamiętywaniem to jest dziwnie. Do tej pory pamiętam rymowany niemiecki wierszyk, który ryłem na pamięć, bo nauczyciel dał mi jedyną szansę na dwóje na koniec roku w szkole. Zestresowany wydukałem i pamiętam to dziadostwo do dzisiaj. Dzisiaj, przed pisaniem scenariusza do animacji, czytałem sobie umowę o realizacji animacji i nie pamiętam z niej dosłownie niczego. Nie pamiętam większości książek, które w życiu czytałem. Jak to jest z tym zapamiętywaniem tekstu, czegokolwiek? Czy jesteśmy skazani na pamięciowe rycie, by faktycznie utrwalić coś na stałe? Przygotowałem sześć skutecznych zasad zapamiętywania tego, co czytaliśmy, z czego szósta jest moją ulubioną. Lecimy. Należę do osób z niezłą pamięcią, do tego całkiem spostrzegawczych, ale ja nieźle pamiętam i nieźle spostrzegam tylko to, co dla mnie ważne. Dlatego też posiłkuję się kalendarzem, robię sobie regularne listy zadań zgodnie z moją filozofią, choćby skały srały, którą opisałem w mojej książce i kursie Pożegnaj prokrastynację, którą możesz zakupić z atrakcyjną zniżką w linku w opisie filmu. Pierwsza rzecz. Reinterpretacja poznawcza. To jest jedno określenie na cały szereg sposobów skutecznego uczenia się, bardzo modny, ale często wręcz nadużywany przez wszelkiej maści poradniki uczenia się. Ogólna zasada jest taka, by wzbogacić nasz proces uczenia się o pewne bardzo oryginalne praktyki, na przykład po przeczytaniu fragmentu powtórzyć wszystko w języku angielskim, albo po przeczytaniu istotnego fragmentu zjeść sobie kawałek cytryny i powtórzyć daną porcję wiedzy ponownie. Dokonują się w takich sytuacjach łączenia intensywnego czy też bardzo specyficznego bodźca z konkretną porcją wiedzy. Dzięki czemu wojny napoleońskie mogą nam się kojarzyć z cytryną, a jakiś detal z tych wojen z konkretnym ćwiczeniem fizycznym, jakie wykonywałeś tuż po utrwaleniu danej daty. Brzmi to może dziwnie, ale chodzi o to, żeby daną porcję wiedzy aktywnie odegrać i zrobić z niej jak najszybciej użytek, nawet jeśli ten użytek jest bardzo nieużytkowy. Wpisać tę wiedzę w jakiś kontekst, technikę pamięciową. Od biedy pomogą ci nawet przy tym fiszki, przysłowia, nawet memy. Wszystko, co może ci pomóc, by tu i teraz, w momencie przyswajania wiedzy, skorelować ją sobie z czymś interesującym, z silnym bodźcem, z ruchem fizycznym, z zapachem, smakiem i tym podobne. Mamy zresztą w głowie istotny podział na prostą pamięć operacyjną, krótkoterminową, która pomaga nam zapamiętać rzeczy do kupienia w sklepie, czy fakt, że parę minut temu postawiliśmy wodę na herbatę. W zależności od naszego poziomu skupienia będzie nam służyło od paru minut do parunastu godzin. Mamy też pamięć długoterminową, trwale wpisaną w nasz mózg w formie specyficznych połączeń neuronowych. Dzięki temu jesteśmy w stanie jeździć na pamięć samochodem po naszym rodzinnym mieście bez zerkania w mapy. Pamiętamy imiona ludzi, z którymi pracujemy, czy przyjaciół z dzieciństwa, czy pamiętamy po dwudziestu dwóch latach taką bzdurę jak niemiecką rymowankę, którą ryliśmy i pod silnym stresem dukaliśmy na jednej z lekcji.
Dla niej ta głupia rymowanka właśnie była uczona w specyficznym kontekście, bo pod dużym stresem. Również jej odtworzenie wiązało się z pewną formą publicznego, klasowego upokorzenia, jakim jest ratowanie zagrożenia z niemieckiego przed całą grupą czymś zupełnie bezsensownym. Druga technika. Notuj i zakreślaj. Notowanie wydaje się banalne i mało skuteczne, ale istotne jest też to, jak notujemy. W całym tym podkreślaniu i zaznaczaniu dużą rolę odgrywa właśnie krytyczne spojrzenie na przeczytany tekst. Wymaga to przemyślenia, o czym się czytało i starannego wyselekcjonowania informacji godnych uwagi. Mogą być to też krótkie notatki będące odpowiedzią na konkretne pytania. Co robi? Co mówi? Postaraj się wybierać naprawdę najważniejsze zdania, czy nawet pojedyncze słowa, które będą miały na celu jedynie zwrócenie twojej uwagi i zmotywowanie mózgu do odtworzenia reszty informacji. Umysł ludzki lubi pojedyncze bodźce i stymulatory wyróżniające się spośród reszty. Czyli nie jest istotne bezmyślne przepisywanie, a przepisywanie najlepiej własnymi słowami. Wówczas, gdy za tydzień powtórzysz tę porcję wiedzy, to powtórkę zrobisz już ze swoich notatek. Ano istotne, notowanie ma najwięcej sensu na długo przed realnym egzaminem wiedzy, bo pomaga nam przy powtórkach. Jeśli masz egzamin jutro, to notowanie nawet kontekstowe i własnymi słowami nie da ci tak dużo jak kilka powtórek. Dość istotną kwestią jest staranne wyselekcjonowanie najważniejszych informacji. Widziałem czasami teksty pokolorowane na pięć różnych kolorów. Każdym kolorem zaznaczone były inne superważne informacje. Jedynie do czego doprowadziło to oczopląs. Niestety, ale nie ułatwiało to w żaden sposób zapamiętywania. Zastanawiasz się, jak to zrobić, jeżeli nie chcesz pisać po książkach czy ważnych dokumentach? Możesz użyć do tego samoprzylepnych znaczników, które nie pozostawiają śladów, albo użyć osobnego notatnika do zapisywania istotnych informacji z adnotacją strony w książce. I jeszcze jedna techniczna uwaga, która często jest pomijana przez osoby, które zajmują się skuteczną edukacją. To wyraźny podział na zapamiętywanie, utrwalanie i przywoływanie. To są trzy rzeczy. To trochę inne procesy. Można coś pamiętać, ale nie umieć dobrze tego przywołać. Albo można coś przywołać, ale nie mieć utrwalonego. Na przykład nagle sobie coś przypominasz. W przypadku notowania pracujemy w szczególności nad utrwalaniem i zapamiętywaniem. Reinterpretacja poznawcza z poprzedniego punktu służy głównie technikom sprytnego przywoływania. To kluczowe, że nawet jak coś zapamiętamy, bez dobrego mechanizmu przywoływania tej wiedzy z naszej pamięci możemy stać na egzaminie i po prostu milczeć. Więc są to oddzielne sprawności i miej tego świadomość. Trzecia rzecz, trzecia technika. Wracaj do wyszczególnionych informacji. Mówiłem już o wracaniu do informacji, ale trzeba to powtórzyć. Nie jesteśmy w stanie przywołać z pamięci wiedzy, której tam nie utrwaliliśmy. Żeby ją skutecznie utrwalić, warto ją powtarzać. Najlepiej tuż po poznaniu, potem na następny dzień, potem raz w tygodniu przez miesiąc, potem raz na miesiąc, a potem raz na kwartał. Oczywiście to prowadzi do dość oczywistej konkluzji, że najlepiej zapamiętamy porcję wiedzy, którą aktywnie będziemy wykorzystywali w życiu i pracy codziennej. Oczywiście możemy to też dla sportu wykorzystywać. W praktyce Jest tak, że jeśli nie powtarzamy czegoś celowo, to wiedza się nie utrwali, a przywoływanie będzie przypominało jak wróżenie z fusów, że coś kojarzysz, coś tam było, ale wszystko jest to takie mgliste. Zapamiętywanie dla przysłowiowego sportu będzie więc zadaniem wymagającym ekstra wysiłku. Jeśli jednak znajdziesz sensowny cel swojego świadomego powtarzania i utrwalania, to pamiętaj, codziennie, co tydzień, co miesiąc, a potem co kwartał. Czwarta technika. Notuj odręcznie i w sposób rozszerzony. Jednym z wariantów reinterpretacji poznawczej jest zrobienie tak zwanych map myśli. To znaczy, że notatka przypomina hasłową grę skojarzeń, że jakiś element łączy się z innym, a ten generuje następne sieci powiązań. Wiedza niby ta sama, ale rozłożona zupełnie inaczej przestrzennie, może pomóc Ci w przywołaniu danej porcji. Korzystałem z tego przy ważnych egzaminach, gdy dobrze przygotowana mapa myśli, przyswojona, mocno wryje się w pamięć. Wystarczy, że przywołasz sobie, jak ta kartka wyglądała i oczami wyobraźni przypomnisz sobie, co było po prawej stronie kartki, a co po lewej stronie kartki. Taka wizualna pamięć hasłowa jest bardzo przydatna, by przywołać sobie odpowiednie hasła i połączenia. Nie ryjesz pamięciowo tekstu, ale doskonale zapamiętujesz, jak mapa wyglądała i poruszasz się po niej w pamięci, przywołując dane porcje wiedzy. To jeden z wielu, wielu sposobów notowania rozszerzonego. Dlaczego skupiam się też na notowaniu ręcznym? Pismo odręczne angażuje znacznie bardziej nasz mózg. Prowadzi do lepszego skupienia niż pisanie na komputerze. Dzięki temu nasza pamięć krótkoterminowa otrzymuje silniejszy bodziec. To jeden z wielu sposobów rozszerzonego notowania. Możesz używać rysunków, bazgrania, dodawania strzałek, połączeń. Te mapy mogą być naprawdę kolorowe i ciekawe. Piąty sposób. Rozszerz swoje notatki. Pamiętaj, że notki nie muszą mieć jedynie formy pisemnej. Znajdź swój unikatowy sposób na ułatwienie sobie zapamiętywania. Wymyśl coś tylko swojego, nietuzinkowego. Istotne jest, żeby notatki wykonywać odręcznie. Pomimo zaawansowanych technologii i różnych dostępnych aplikacji, to zapisane w zeszycie słowa są najlepiej przyswajalną formą przez mózg. Dlaczego nie komputer? Zbyt duża ilość bodźców nie pozwala się skupić na jednej konkretnej rzeczy do zapamiętania. Pomyśl też o różnych formach notowania. Rysunki, bazgranie, dodawaj strzałki, pomyśl o zrobieniu mapy myśli, pomyśl o zrobieniu y, różnego rodzaju schematów blokowych. Wtedy dużo łatwiej wprowadzisz swój mózg na konkretne tory myślowe i wyegzekwujesz przypominanie sobie kolejnych rzeczy. I jak zresztą widzisz, od pierwszej do piątej one wszystkie logicznie łączą się w jedną całość. Ale dopiero szósta technika, dopiero szósta technika jest taką mistrzowską, moją ulubioną, najlepszą. Szósta to wytłumacz innej osobie. To jest mój ulubiony sposób, by świeżo zdobytą wiedzę wytłumaczyć laikowi. Weź sobie do tego osobę, z którą się wspólnie uczysz, albo ochotnika, który jest zupełnie zielony w temacie, ale chętny do pomocy.
Na początku możesz zerkać w notatki. Wyjaśnij swoimi słowami temat, który próbujesz zapamiętać. To moja ulubiona technika, a jej wariant, który opracowałem sobie w którymś momencie z braku osoby, którym mogłem tłumaczyć, taką metodę opowiadania danego tematu własnymi słowami w przestrzeń, w powietrze. Po prostu chodziłem po mieszkaniu i próbowałem ubrać słowa temat, próbując go odgarnąć od A do Z, jako formę przemówienia, mowy, prezentacji. Gdy to powiedziałem swoimi słowami, zapamiętywałem wtedy bardzo dobrze i naprawdę na długo. Rozszerzyłem to, gdy zacząłem zajmować się szkoleniami. Zauważyłem, że przygotowując mój program szkoleniowy i prowadząc pierwsze szkolenia, uczę się znacznie więcej niż jego uczestnicy, no, z pełnym szacunkiem, ale po prostu wykonywałem pracę kilkukrotnie, powtarzając to wielokrotnie, próbując reinterpretować to, napotykając na szkoleniach na różne pytania, na różne problemy, bariery osób, które przyswajają wiedzę w inny sposób, są na innym poziomie. Musiałem z tylu stron spojrzeć na daną porcję wiedzy, że byłem przygotowany na absolutnie wszystko. Przygotowuję się na wszelkie konteksty, projektuję ćwiczenia, próbuję przewidzieć reakcje. Przygotowuję się więc nie tylko wiedzowo, ale kontekstowo, do poziomu, w którym w ramach konkretnej wiedzy komfortowo mogę improwizować. Więc moja ulubiona i najlepsza i najbardziej sprawdzona technika: spróbuj wytłumaczyć innej osobie, a nawet jak nie masz innej osoby obok, spróbuj przygotować z tego małe przemówienie i powiedz je w mieszkaniu. Stań przed lustrem, zrób małą prezentację, zobaczysz, że na następny dzień będziesz pamiętał to naprawdę dobrze. A jakie ty masz sposoby na skuteczne zapamiętywanie przeczytanego materiału? Podziel się w komentarzu. No i dzięki za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.